Cześć grzybofile, witam Was 9 lutego w ten zimowo-wiosenny dzień. Jak widzicie, bazie się już pojawiły, a my sprawdzimy sobie dzisiaj las Bronaczowa, położony kilkanaście kilometrów na południe od Krakowa. Dzień zapowiada się słoneczny, chociaż na podstawie minionych dni trudno przewidzieć, co możemy dzisiaj w lesie znaleźć i czy w ogóle, ponieważ pogoda była dosyć niekonsekwentna. Nocami było w niektórych dniach bardzo zimno, przedwczoraj bodajże -7 w tych rejonach, minionej nocy -5. Natomiast za dnia temperatura dochodziła do kilku stopni na plusie. Jednocześnie było dosyć mokro, więc być może będą to zbyt niskie temperatury, żeby coś wyrosło. Chociaż może z gatunków nadrzewnych uda się coś znaleźć. Natomiast na gatunki naziemne przy tych temperaturach mocno ujemnych nocnych raczej bym dziś nie liczył. Jednak pomimo tych temperatur tym razem postanowiłem odwiedzić nie nizinny las Puszczy Niepołomickiej jak przed tygodniem, tylko właśnie taki bardziej górski las. Ale coś wspólnego z puszczą on ma, ponieważ leży on w masywie dawnej Puszczy Karpackiej. A tutaj możecie zobaczyć, że ta pogoda naprawdę wygląda tak, jak zapowiadałem. To znaczy jest szron, jest zmarznięta mocno ziemia. Chociaż jednocześnie to słońce, gdy się już pojawia, to ogrzewa łąki, więc również może jakieś cieplejsze fragmenty lasu się trafią. Natomiast zakładając, że przy tej pogodzie jakieś olbrzymie szanse nie są na znalezienie grzybów, to tym bardziej postanowiłem odwiedzić zupełnie nowy dla mnie las, ponieważ w tym masywie nigdy nie byłem. Odwiedzałem jedynie las położony troszkę bardziej na południe. Bardzo atrakcyjny, więc może również ten okaże się przynajmniej miłym miejscem do leśnych odwiedzin. A jednocześnie będzie to rekonesans jakiś przed sezonem letnio-jesiennym. Więc zakładam, że nawet jeżeli dzisiaj nic tutaj nie znajdę ciekawego, to przynajmniej będę mógł zdobyć jakieś doświadczenie już na ten cieplejszy sezon grzybiarski. Bardzo mnie cieszy to, co już pewnie tutaj widzicie, a mianowicie, że są tutaj cieki wodne. To również wyczytałem, przygotowując się do przyjazdu tutaj. Wyczytałem w internecie. Są tu strumienie, więc nie jest najgorzej. Zawsze jest to ciekawsze, gdy w lesie można spotkać strumienie. Stwarza to więcej możliwości dla większej liczby gatunków grzybów do występowania. Jak również daje możliwość znalezienia czegoś nawet gdy jest sucho, to przynajmniej w tych nadrzecznych czy nadstrumycznych w tym przypadku terenach coś się może ostać.
Na razie trafiłem w solidne bagno. But prawie cały wpadł. Nie sądziłem, że będzie tutaj już aż tak mokro i miękko. Zupełnie co innego niż na łące. Ale to, o czym mówiłem, miejscami jak słońce dojdzie, to może być całkiem ciepło. Ja się tu zapadam dosyć solidnie, ale przejdźmy sobie ten fragment, bo tam widzimy bardzo malownicze grzyby nadrzewne i chciałem się do nich zbliżyć, żeby wam pokazać, jak ciekawie mogą wyrastać. Chociaż zapewne widywaliście jeszcze bardziej malowniczo wyrastające tak zwane houby. Houby, czyli gatunki grzybów nadrzewnych o takich twardych, zbitych owocnikach, niekonsumpcyjne. Pod tą nazwą potoczną kryje się oczywiście dużo różnych gatunków. Jeszcze jedno ujęcie z oddali, bo chciałem wam pokazać, w jak idealnym pionowym rządku rosną sobie te hubiaki. Zobaczcie, jak tu pięknie okorowane, niemal idealnie drzewo. Chyba świerk albo jodła to była. Jeszcze o takiej dosyć niezwykłej powierzchni, nierównej. Las póki co jest piękny. Ja się sam nie mogę nadziwić sobie, że nigdy dotąd tutaj nie przyjechałem, ale najpewniej kierowałem się bliskością Krakowa, a więc i potencjalną możliwością masowego odwiedzania tego miejsca przez przyjezdnych, przez Krakusów, którzy na weekendy zwłaszcza mogliby tutaj przyjeżdżać. Troszkę słońca wam pokazuję, bo wszedłem jakby na grzbiet tego pasma, żebyście zobaczyli też trochę właśnie więcej promieni słonecznych. Poza tym widziałem tutaj gdzieś tablicę informacyjną od tyłu i chciałem na nią zerknąć, bo chyba już doszliśmy właśnie do fragmentu objętego rezerwatem. Zgadza się. Rezerwat przyrody. Prawem chroniony. Oczywiście. Oto on. Jest mowa o gatunkach chronionych, jeżeli chodzi o zwierzęta, rośliny. Nawet jest mowa o występujących tu ptakach. No ale standardowo nie ma żadnej informacji o występujących tu gatunkach grzybów. Troszkę sobie skręciłem z rezerwatu w stronę przeciwną, na zbocze o południowej ekspozycji, cieplejsze, bo widzę tutaj dużo strumieni, żywą zieleń dookoła strumieni na brzegach, a więc może czasem coś ciekawego się tu pojawi. Może jakieś czarki, A może jakieś inne gatunki nadrzewne. Chyba zaraz będą uszaki bzowe, bo widzę ułamany bez, a na nim coś ciemnego. Czy są to uszaki? Jakieś resztki. Resztkowe, śladowe ilości. Zamarznięty jest. O, nie chciałem go ułamywać, ale stało się. Uszak bzowy ewidentnie. Gatunek wzrastający nie tylko na bzach, ale również na nich i w sumie najczęściej chyba właśnie na tym gatunku drzewa spotykany, jadalny. No ale widzimy dwie resztkowe jakieś, dwa resztkowe owocniki, a tutaj jest troszkę więcej, ale młodziutkie z kolei bardzo. Jak widzicie. I jeszcze tu się jakiś ostał, też zamarznięty. A troszkę za mało, żeby się fatygować ich zbieraniem. Zostawię je. Tutaj natomiast doszło najprawdopodobniej do desperackiej próby poszukiwania pożywienia pod ziemią. Nie przez ludzi raczej, tylko pewnie przez dziki. Ale zobaczcie, jak mocno ściółka jest tutaj zryta do korzeni drzew okolicznych. Przekopana. Ciekawe, czy owocne były to poszukiwania, bo mamy tu pobojowisko istne. Teren robi się coraz ciekawszy dla mnie pod kątem grzybów możliwych tutaj do znalezienia. A tam nie wiem, czy widzicie, mamy dwa klony i tu już moglibyśmy poważnie liczyć na czarki austriackie, które między innymi na gałęziach klonów można spotkać. Nie ma tu olch, ale są chociaż klony, więc może czasem, kto wie. Poza tym, że to miejsce naprawdę wygląda świetnie jako miejsce potencjalnego występowania ciekawych gatunków, to jest też bardzo urodziwe. Za sprawą choćby tego właśnie drzewa. Ale zobaczcie, jakie to są wspaniałe tereny <laughs> na szukanie grzybów, na które teraz mógłbym liczyć. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłem. Nawet jak dzisiaj nic tu nie znajdę, to będę wiedział, że warto tu wracać, bo miejsce naprawdę wygląda świetnie, a jednocześnie jest takie niezbyt łatwo dostępne.
Ja tutaj naprawdę metr przy metrze penetruję poszycie, żeby nie przegapić możliwej tutaj do spotkania, moim zdaniem, czarki, bo żadnych czarek wam jeszcze nigdy nie pokazywałem na moich nagraniach, więc chyba najwyższy czas. Mogę wam pokazać inny gatunek, też dosyć charakterystyczny, chociaż są to grzyby nadrzewne. Ale zakładam, że gatunki nadrzewne, również te niejadalne, także czasem bywają dla was atrakcyjne. To jest niszczyca anyżkowa. Gatunek głównie w lasach górskich spotykany, na pniakach przede wszystkim świerków. Jak widzicie, ma pory pod spodem. U takich młodych owocników, bardziej kulistych, ten owocnik nie jest jeszcze właściwie na tyle rozprostowany, że tak powiem, żeby było to widoczne. Może mieć taką bardziej kulistą formę, może mieć formę też takiej niemalże maczugi wyrastającej z pnia. Nie musi bocznie przyrastać, może wyrastać właśnie do góry i dopiero się zaginać, jak w przypadku tych owocników. Takie dosyć ciemne od góry i pomarańczowe od dołu z jaśniejszą krawędzią, charakterystyczny anyżkowy zapach. Gatunek niejadalny, ale właśnie z racji na to ubarwienie takie żółto-pomarańczowe dosyć charakterystyczny i przez to też urodziwy. Pokażę przy okazji te jakże piękne wrośniaki. Zapewne trafią na miniaturkę tego filmu z racji swej urody. No chyba że znajdę jeszcze czarki po drodze. Ale zobaczcie, jak pięknie sobie anektowały. Jest taki wieżowiec właściwie. Ile to jest pięter? Ile poziomów? <laughs> Dookoła masywnego pniaka. Póki co natura tutejsza przerasta moje oczekiwania, <laughs> jakie miałem, pierwotne założenia, które mną kierowały, gdy wybierałem to miejsce. Spójrzcie, jak to cudownie wygląda. Już niemalże jeden pień stanowi ten dąb i porastający go bluszcz. Niedługo ciężko będzie zauważyć, co jest czyim pniem. To jest bluszcz, zobaczcie, jak gruby. Z 10 cm średnicy co najmniej. Ten również solidny, jeszcze większy. A tu już mamy główny pień, pień dębu. Coś wspaniałego. Z oddali od drugiej strony, gdzie te dwa pnie nie są aż tak widocznie rozróżnialne, wygląda to tak. Całe drzewo zajęte przez bluszcz. Tak malownicze strumienie w lasach bukowych spotykałem do tej pory tylko na moim rodzinnym Podkarpaciu.
A tu proszę, 17 km od domu mam takie miejsca. Wspaniała wieść. Bardzo mnie to cieszy, że właśnie tutaj dziś przyjechałem. Tam dalej już może nie będę szedł, bo widzę, że ten strumień dopiero się zaczyna wyłaniać spod ziemi. Powoli się sączy tutaj. Wrócimy do jego dolnego biegu. Tam było więcej rozlewisk, takich podmokłych terenów. I może tam będziemy mieli większe szanse na grzybowe znaleziska. Chociaż czarki tutaj też mogłyby być. Są olchy nawet. Niezbyt częsty widok w środku lasu, więc jak najbardziej drzewostan sprzyja występowaniu czarki austriackiej. Słychać śpiew ptaków, słychać strumień. Czego chcieć więcej? <laughs> Grzybów oczywiście, brzmi odpowiedź w tym przypadku. Ale i tak doceńmy same okoliczności, w jakich ich szukamy. Nawet jeśli dzisiaj las obdarzy mnie jedynie tymi właśnie widokami i przyjemnymi dźwiękami, ale przy braku grzybów, to i tak na pewno tu wrócę. Może nie za tydzień, ale za dwa, bo jak zauważyliście, tak na przemian lubię odwiedzać różnego rodzaju lasy. Raz właśnie Puszcza Niepołomicka, raz las na południe od Krakowa, czyli taki górski bardziej. Trochę inne gatunki grzybów możemy znaleźć tu i tam. Troszkę też różnią się szanse znalezienia czegoś w danym momencie w poszczególnych lasach, zwłaszcza poza sezonem letnio-jesiennym, czyli zimą i na wiosnę. A tymczasem zobaczcie sobie jeszcze, jak pięknie wyglądają gałązki pokryte lodem. To też wiele nam mówi o obecnych temperaturach. Teraz już jest pewnie parę stopni na plusie. Jak tu przyjechałem, było raptem 1 stopień na plusie. Przepraszam, że wam zakłócam ten szmer strumienia, <laughs> bo w sumie to na pewno przyjemniejszy dźwięk niż słuchanie mojego ględzenia. To jest naprawdę istny raj, bo rzadko zdarzają się górskie strumienie, po których mogę sobie tak wygodnie się przemieszczać ich korytem, nieporośnięte jakąś gęstą roślinnością, tylko właśnie takie dostępne jak najbardziej.
Grzybiarskim, grzybowym wędrowcom. Tu mamy wodospad. Taka mała tutejsza Niagara. Patrzcie, jak pięknie. Tym sposobem, drodzy Państwo, przeszedłem całe pasmo lasu Bronaczowa w poprzek, bo już widzę zabudowania. Nadal mamy ciekawe konary, fragmenty martwego drewna. Ale niestety widać też, że temperatura raczej nie sprzyja poszukiwaniu czegokolwiek. To możemy sobie podziwiać mech malowniczo pokryty szronem. Też całkiem przyjemne zjawisko. A ja oczywiście jestem dopiero w środku mojej dzisiejszej grzybowej wędrówki, bo przecież jeszcze muszę wrócić. Całą tą drogę pokonać w drugą stronę, co będzie, nie ukrywam, również przyjemnością, zważywszy na te wszystkie okoliczności przyrody, które już ze mną mieliście okazję dziś zauważyć. A w międzyczasie chciałem Wam przypomnieć, że oczywiście zapraszam Was jak zwykle do mojej grupy na Facebooku, grupy Grzybofile, na której możemy sobie gawędzić, a właściwie pisać na przeróżne grzybiarskie tematy. Ale to tak nawiasem mówiąc, pamiętajcie, że jest takie miejsce, gdzie możecie nie tylko skomentować mój film, jak na YouTubie, ale również wysłać jakieś zdjęcie swojego znaleziska czy gatunku, którego oznaczenia nie jesteście pewni. Tam mamy dopiero dużo saren. Biegną sobie za tamtymi zaroślami. Jakoś się ich nie spodziewałem tak blisko zabudowań. Olchowy lasek. Idealny, jeśli chodzi o czarki austriackie. W górach, nad strumieniem. No ale właśnie, jeszcze tylko kwestia temperatury. Pomijając przynajmniej oficjalną rzadkość występowania czarek. Oficjalną mówię, no bo jednak mi się zdarza w określonych stanowiskach spotykać się dosyć często, tylko trzeba trafić dobrą porę roku. No to właśnie kwestia temperatury tutaj pozostaje zapewne kluczowa. Po prostu minione noce były naprawdę dosyć mroźne i chyba nie zrekompensowały ich dodatnie temperatury za dnia. Wracam oczywiście również wzdłuż strumienia, właściwie kilku strumieni, bo one się rozwidlają co jakiś czas. Dochodzą nowe dopływy. Jak widzicie, słońce wzeszło już na tyle wysoko, że nawet te fragmenty lasu, których ściółka była pokryta szronem, teraz są ładnie rozświetlone.
A więc również w nich nie jest aż tak bardzo zimno przez cały dzień, chociaż nocą na pewno. Więc nie tracę, <laughs> cały czas nie tracę nadziei na znalezienie jakiejś czarki. Poddam się dopiero, gdy skończy mi się już trasa możliwa do przejścia wzdłuż tych strumieni, czyli kiedy będę miał za sobą pokonanie obu jego brzegów. Tu już chyba troszkę mniejsze szanse. Idę wąwozem, właściwie korytem strumienia, ale już nie ma tych charakterystycznych gatunków drzew liściastych dla właśnie takich terenów podmokłych, tylko jest zwykły las bukowy z domieszką dębu, brzozy, sosny, więc chyba pora będzie już wracać. Jeszcze słów parę o uszaku bzowym, ponieważ znalazłem go tym razem ewidentnie nie na czarnym bzie. W środku lasu, na kawałku drewna w zalegającym strumieniu. Widzicie, jest to uszak bzowy. Tutaj mamy jeszcze kolejne owocniki. I tutaj jeszcze jest ich trochę więcej. Ale na tyle są nasiąknięte, że jakoś mnie nie kuszą. A tu mamy uszaka giganta. Ten ma chyba, czy właściwie miał, bo już się zaczął rozpadać, około 10 cm średnicy. I tam poniżej niego również niewiele mniejsze też uszaki bzowe. Jak widzicie, charakterystyczny gatunek jadalny, nadrzewny, zimowy. A zaledwie 2 metry od tego stanowiska, również w korycie strumienia, na zalegającym fragmencie drewna, również nie na bzie. Co mamy? Następne stanowisko, ale zobaczcie, jakie to jest malownicze. Jak pięknie sobie porosły uszaki. W tym strumieniu ładnie są zachowane, takie właśnie nasączone wodą, a jednocześnie troszkę podmarznięte, bardzo malownicze. Może przez to nie są zbyt jakoś szczególnie apetyczne, bo są właśnie, no widzicie, są pokryte lodem autentycznie, który można z nich zdejmować. Ale jak się już go zdejmie, to są całkiem zjadliwe uszaki bzowe. Takie ładne kępki sobie porastające. I w takim właśnie miejscu, które może się Wam wydawać nietypowe, jeżeli uszaki zbieracie tylko na drzewach bzu, ponieważ jest to środek lasu, żadnych bzów w pobliżu nie ma. Nie mogło też dzisiaj zabraknąć białoporka brzozowego, inaczej porka brzozowego, reprezentowanego tym razem przez takie niezbyt młode owocniki.
Już straciły niemalże barwę. Te już straciły właściwie całą swoją formę. Są przeżarte nawet chyba przez jakieś robale. Gatunek niejadalny. No cóż, nie jest to jednak tak odludny las, jak mi się wydawało. <laughs> Wystarczyło opuścić rejony bardziej bliskie naturze, dzikie i wkroczyć na leśną drogę, żeby się o tym przekonać. Ale na szczęście dla mnie odwiedzający to miejsce skupiają się właśnie na wytyczonych szlakach. Las mi się skończył, skończyła mi się też dzisiejsza grzybowa wyprawa. Dziękuję Wam więc za udział w niej. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału, aby nie przegapić kolejnego mojego filmu. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!